Witamy. Po raz kolejny wybraliśmy najlepsze produkty targów Kids Time.
Nagrody Kids Time Star przyznane w 6 kategoriach. Wózki, foteliki, artykuły dziecięce, zabawki dla dzieci od 0 do 3 lat, powyżej 3 lat i tekstylia.
Komisja bardzo burzliwie obradowała. No i pokażemy Wam poszczególne produkty, które zdobyły nagrody główne.
Wózek Espiro Next polskiej firmy Baby Design Group. O estetyce w zasadzie nie ma co mówić, bo widać, że jest to wózek, który świetnie wygląda, wykonany z bardzo fajnych materiałów i, co bardzo ważne, jest to również wózek lekki, co jury bardzo doceniło.
Bardzo, bardzo zwrotne, jak sami widzicie. No i ciekawostkami jest na pewno tutaj taki odprowadzający wilgoć wkładka, tu gdzie jest to najbardziej potrzebne. Kolejna kategoria to artykuły dziecięce i wśród nich łóżeczko Next to Me firmy Kiko, Chico, różnie to czytamy po polsku.
W Polsce zwykle mówimy Chico, ale rzeczywiście Włosi mówią Kiko.
Kiko.
Jest to łóżeczko, które ma kilka różnych funkcji, ale przede wszystkim myślę, że rodziców tych najmniejszych bobasów ucieszy to, że można dostawić je do łóżka rodziców. Wtedy dziecko bobas nie musi spać razem z rodzicami na tym samym materacu, więc nie ma ryzyka, że gdzieś przypadkiem go przygnieciemy na przykład, tak?
Przygnieciemy. Z boku dziecko ma dobrą widoczność, ale ogromną zaletą bezpieczeństwa jest to, bo czasami rodzice przestawiają łóżko dziecięce do swojego łóżka i ono potrafi się odsunąć i dziecko potrafi się sturlać. Tu mamy pasy, którymi oplątujemy łóżko dorosłego i przyczepiamy do kołyski, więc nie ma opcji, że do łóżeczka, że ona się odsunie. To jest dodatkowo kołyska, łóżeczko turystyczne, bo się składa na płasko, więc jakby ma cztery funkcjonalności.
I to, co też bardzo doceniło jury, to fakt, że to łóżeczko można dopasować, dostawić do każdego rodzaju łóżka dla dorosłych. Fotelik Avionaut Ultralight, polska marka, polski produkt i fotelik, który naprawdę spełnia bardzo wysokie kryteria, a przy tym jest bardzo lekki, co na pewno docenią.
Jest najlżejszym fotelikiem na świecie.
Otóż to, co na pewno docenią mamy, które ten fotelik będą przekładać razem z dzieckiem.
Razem z dzieckiem, tak.
Fotelik jest super lekki, a równocześnie bardzo, bardzo bezpieczny i mieliśmy okazję zobaczyć wyniki testów bezpieczeństwa, które świadczą o tym, że to jest naprawdę...
Dopracowany produkt. I jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz wyróżniająca ten fotelik od innych. Zobaczcie tutaj, dziecko siedzi na takiej specjalnej poduszce Dzięki temu całe jego ciało jest wyprostowane, nie zakleszcza się, nie zginają mu się te nogi, nie ograniczają powierzchni brzuszka, co jest dużym komfortem, szczególnie przy wożeniu małych dzieci, których rodzice nie potrafią komfortowo włożyć jakby do fotelika. Ono jest tutaj proste, pas przebiega wzdłuż ciała i dziecku po prostu wygodniej się podróżuje i bezpiecznie.
Świetna rzecz, wykonana z bardzo, bardzo dobrej jakości materiałów. To w dotyku można wyczuć, że to jest naprawdę wysoka półka i rzecz bardzo, bardzo pomysłowa i wielofunkcyjna.
To jest coverover wymyślony w całości przez polską mamę, która wie, co to znaczy, że jak dziecko uśnie w podróży, żeby nie budzić go i ten sen uszanować, a wtedy podróż będzie dłuższa. No i tutaj jakby jest kilka funkcjonalności. Mamy funkcjonalność taką, że nakładamy to po prostu na fotelik samochodowy i dziecko może sobie komfortowo, oj, przepraszam, podróżować, ale nakładamy też na wózek spacerowy, nakładamy na samo dziecko i ma po prostu takie poncho. Każdy element jest przemyślany, że jak dziecko wkłada brudne buty, że usypia w wózku, to można je schować w takiej części, którą łatwo uprać.
Domek dla lalek, który jest drewniany, ale jego dach jest wykonany z tkaniny zapinanej tutaj na rzepy.
I do każdego pokoju można zajrzeć, z każdej strony ten pokój można zbudować.
No i też nawet każdy mieszkaniec takiego domku może być przez dziecko ozdobiony, bo można nie tylko dopasować mu ubranie, ale można mu dorysować oczy, buzię i tak dalej, więc włosy.
Włosy mu nakleić.
Ta estetyka i możliwość personalizacji tak naprawdę tego domku, czy to przez tapety, czy przez dekorowanie tych ludzików, to jest to, co bardzo się jury spodobało. I ostatnia kategoria, zabawki dla dzieci w wieku od 0 do 3 lat.
O, zobaczcie. Cała komisja się bawiła tą zabawką. W dowolny sposób możemy zdejmować, wkładać zwykły drążek plastikowy. No i coś, co daje ogromną <laughs> satysfakcję.
I też materiał, z którego wykonane są te krążki, jest zupełnie inny, to nie jest taki typowy plastik, on sprawia wrażenie takiego aksamitnego, tak, bardzo, bardzo przyjemny jest w dotyku i zarówno kolory, jak i struktura tego tworzywa są super przyjemne i myślę, że nie tylko <laughs> małe dziecko, ale rodzic też ma radość z tego, jak to wszystko się dzieje.
Aksamitnego. Też się pobawi, tak. I do piasku, i do wody, i do pokoju dziecięcego, więc wszędzie można go z sobą zabrać.
Mieliśmy 160 czy nawet więcej produktów do porównania.
No, są kilkadziesiąt.
Było to trudne zadanie, ale udało się i myślę, że jesteśmy super zadowoleni z poziomu tego konkursu, bo w niektórych kategoriach było tak, że mieliśmy twardy orzech do zgryzienia.
Długo, tak. Zauważamy to, że produkty, które są zgłaszane do konkursów, oceniamy w jakiś sposób, kontaktujemy się z uczestnikami i za rok widzimy produkty, które już mają wiele innowacji zgodnie z sugestiami.
Zapraszamy wszystkich wystawców targów KIDS' Time, żeby w przyszłym roku również Zgłosili swoje produkty.
Myślę, że nagroda jest bardzo prestiżowa i na pewno pozwoli temu produktowi, który wygra, odnaleźć się na rynku świetnie i zostanie dostrzeżona przez klientów.